Mają, a co? No super, dobrze chłopaki. Kurde, jeszcze jeden. Tu jest skuty gość. Dobra, położony. Połóż to. Połóż to. Połóż to. Nie no. Kurde, i od razu wjazd na pełnej. Hej, cześć, siemano, witam cię przed kolejną misją w Ready or Not. Właśnie tutaj myślę sobie, jak ta misja poprzednia poszła i poszła bardzo dobrze. Wyekwipowałem sobie, oczywiście zmiana broni jest co chwilę. Wyekwipowałem sobie, kurde, no nie mogę się wysłowić. Wyekwipowałem sobie właśnie tutaj, dobra, inaczej, pobrałem sobie broń MP7 z właśnie celownikiem optycznym, sumikiem, z prostym gripem i tyle. I tutaj mamy to samo praktycznie i będziemy wchodzić tym razem do data center. Także ja nie będę się tutaj bardzo rozgadywał, kto wie, ten wie, o co chodzi. Kontynuujemy sobie kolejną misję i wchodzimy tam, po prostu czyścimy i zaprowadzamy porządek. Nie ma czasu na pierdzielanie się, nie? Lecimy. A, jeszcze w międzyczasie sobie zmieniłem właśnie strój na taki bardziej nie granatowy, zielony od wszystkich innych. Idziemy. No to tutaj jesteśmy trochę na zewnątrz.
Suspects are refusing to negotiate.
Ale czy to tak fajnie wygląda?
You are clear to move in.
No nie bardzo. Tak średnio do negocjacji to tu może dojść. Tutaj mogą być też na zewnątrz już chodzić i to jest najbardziej niebezpieczne w tym wszystkim. Oczywiście standardowo posiadam lusterko, ja się z nim nie rozstaję na kampanii, bo jest bardzo przydatne. Mogę sprawdzić, kto jest no, za drzwiami i to bardzo ułatwia sprawę. Czy jest jakaś bomba, ale bombę możemy sprawdzić i ID-ka możemy sprawdzić sobie po prostu przez otwarcie, uchylenie drzwi, nie? To mogę wejść jakoś? Nie, tu się nie da wejść. Dobra, to jest team, mój idzie za mną cały czas. No i łatwiej wchodzić właśnie tak z całym teamem. Wejdźmy sobie całkowicie od tyłu, ile się da, idziemy na sam tył. Nie wiem tutaj, czy ktoś tu może chodzić. Na razie tu nikt nie chodzi, o dziwo. Ja bym sobie sprawdził te drzwi. Czy ktoś tu jest. Dobra, to jest w miarę pusto. Możemy tu uchylić te drzwi i wejść, zobaczyć, co tu jest w ogóle. Jak to się w ogóle będzie rozpoczynać? Tu trzeba otworzyć drzwi, niestety są zamknięte, ale to nie jest dla nas żaden problem. O, kogoś słyszę. Jeszcze raz sprawdźmy te drzwi. Nie, tu nikt nie chodzi. Chyba że tam za drzwiami. Za drzwiami.
I'm gonna do my rounds.
A, ktoś tu jest.
Drop the weapon and get down!
Kładź to.
Hands up now! Drop the police, hands up! Police, hands on your head!
Kładź to.
Police, drop the weapon!
Połóż to, gościu.
Police, don't move! Get down on the floor!
Jakiś dziwnie ubrany.
Right, get down now! Police, you're under arrest! Drop the weapon!
Dobra, leży, nie ma. Wchodzimy na pełnej. No kładź się to. Idziemy, nie ma co się zatrzymywać. Trzeba już na pełnej wchodzić w takim razie. Nie ma co, nie ma co. Tamten już jednego już położyliśmy, nie chciał się poddać. Nie wiem, gdzie tak wystrzelili do nas. To zamknięte. Tu może być bomba, trzeba szybko sprawdzić. Chyba nie. Mamy jak to otworzyć? Chłopaki, otwierajcie mi to. Bo macie shotguna? Mają, a co? No super, dobrze chłopaki. Chodźcie, wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
Drop the gun now! Police, get your hands up! Hands on your head!
Ile ich tu jest? O, strzelanina. Potężna strzelanina się tu rozpętała niestety. Fleszyk.
Down on your goddamn knee! Hands on your head! Do it now!
Połóżcie to, połóżcie to.
Hands up now!
Oni tutaj kładą się w takim razie jak ten.
I want to see hands!
Chłopaki, clearować to dalej. Clearować. Chodźcie, mam nadzieję, że bomby tu nie ma, bo wchodzimy dalej. Dobra, chłopaki tutaj wchodzą. A nic się nie kładźcie, kładźcie. Chłopaki, bierzcie ją.
Put your hands up!
Jeden, mam nadzieję, że nikt nam tu nie padł.
Fucking hands up!
Kładź to.
Hands up!
Kładź to, odwracaj się. Nie, musimy tutaj szybko kłuć wszystkich. Chłopaki za mną. Wszyscy do mnie.
Support on me.
Do mnie, do mnie, do mnie. Wchodzimy tutaj na sam środek.
Entry team to TOC. Civilian standing by for trailers.
Tutaj jest gościu, trzeba to zabezpieczyć tą broń. Tam wiem, że jeden gdzieś był położony, nie wiem, czy nie uciekł jeszcze.
We got a dead suspect here.
Czy już nie uciekł, o tak.
Police, down on the ground!
Kładź to.
And get down!
Kurde, no nie chciał tego położyć.
Down to your knees!
Kurde, jeszcze jeden.
Hands on your head!
Oj, pierdykam, co się dzieje. Ja go nie zastrzeliłem.
Hands up! Down on your knees! Down on the ground!
Idziemy dalej, przedzieramy się tutaj.
Get down now!
Jeden gościu tu jest.
Police, get down!
O! O! Skąd? Skąd? O, nie wiedziałem skąd, gdzieś od tyłu, no niestety. Trzeba tu chyba powoli wchodzić, wolniej. Za szybko tu wszedłem, <coughs> za bardzo odważnie niestety. Nie się skończyło jak się skończyło. Powtarzamy standardowo chyba. To emisję będziemy to powtarzać niestety. No ale macie chociaż content, że się coś dzieje, nie? Ja zabiłem cywila, ja nikogo nie zabiłem, nieprawda. Jedziemy od początku.
No to lecimy z powrotem znowu. Tylko teraz pójdziemy sobie może od innej strony, nie? Bo tu jest dużo bardzo przeciwników.
Negotiations are falling apart. Move to secure the premise. Suspects are highly volatile.
I ja bym to obeszedł z drugiej strony, no. Są drzwi otwarte, niedobrze. To źle to oznacza. Tu zaraz możemy mieć gościa. O, właśnie o tym mówiłem.
Get down and keep your hands up now!
Kładź to. Kładź to.
Police, get down! Stay down and turn around.
Kładź to. Ja go kuję. O, weźcie mnie, trzymajcie, żeby... Znaczy ten, asekurujcie, nie?
You think I want to serve a life sentence for this?
Tutaj.
We have a suspect in our custody.
Dobra, to jest zabezpieczone. To. Tu na razie pusto. Dobra, tu są drzwi różne. Sprawdzamy. Bo nie wiem, co tu jest. Dobra, przejdźmy sobie tutaj dalej. Sprawdzajmy tylko miejsca te poboczne. Tutaj na razie, no możemy otworzyć de facto, ale no nie musieliśmy tego otwierać. Tutaj mam to lusterko, podejdziemy sobie z tej strony, posprawdzajmy sobie te boczne wszystkie rzeczy, kuchnia. Kuchnia jest chyba czysta. Ja sobie też full auto odpalę, żeby się nie władować głupio. I przechodzimy sobie dalej tam. Tu jest gościu. Ja go widzę. Na razie póki nasi się nie drą. Dobra, teraz.
Get down on the ground!
Kładź to.
Drop the weapon!
Kładź to.
Hands up, asshole! Drop the weapon and get down on your knees! Police, hands on your freeze!
Kładź to. Połóż to. Chcesz żyć?
Get on the fucking ground! Police, drop the weapon!
Połóż to.
Drop the weapon now! Police, get down!
Połóż to.
Drop your weapons!
No połóż to.
Police, you're under arrest!
No, dobra.
Hands up, do it now!
W końcu to. Jo, dobrze, kopa, sprzedaj mu tam, zatrzymaj go.
Entry team to TOC.
Było ciężko, ale się poddał. A łatwo to nie, oni się łatwo nie poddają. Tutaj, tu jest jakiś elektryczny pokój z elektrycznością. Tu jest pusto, tu jest... Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Możemy sobie tutaj przejść. O, tu ktoś może być.
Do we have backups of everything?
Tu kogoś słyszę.
I'm getting help. Where's your card?
Police, don't fucking move! Drop it and get down! Get the ground now!
Kładź to.
Get down on your knees! Get down on the floor!
Kładź to.
Drop the weapon and put your hands up!
Kładź to.
Get down now!
Połóż to.
Put the weapon down!
Połóż to.
Police, hands up now!
Połóż to.
Hands up!
Gościu.
Drop the weapon!
Połóż to.
Drop the weapon and police, get down on the ground!
Nie mogę się odwrócić, dobra.
Turn around. Keep your hands up.
Nie, trzeba go skuć od razu. Ja go kuję od razu. Kujemy go. I wchodzimy dalej, bo ktoś do nas strzelił.
Element, TOC, notifying trailers.
Tutaj zabezpieczam to, nasz zabezpieczył, dobra.
What do we do?
Kogoś tutaj podburzyliśmy delikatnie.
Legs, look around you.
Tutaj, gościu, skujcie go. Nie wiem, gdzie tamten pobiegł.
Civilian secure.
Skąd?
Somebody else.
Trailers on the way.
Połóż to, połóż się.
I'll get him ready.
Tutaj to jest naprawdę grubo, żeby wejść.
Everything's gonna be okay.
Skójcie go. Ja wchodzę na pewno, gdzieś go tutaj słyszałem.
Civilian good to go for
To jest bardzo wąskie pomieszczenia są i nie wiadomo, gdzie kto jest, nie? Muszę przejść tu naokoło w takim razie. Coś wy tu widzicie?
You show me a badge.
O! Ja pierdzielę, no jak zwykle. Ale sam nie chciał się poddać. Ja nie będę się tam bardzo patyczkował z nim. Zbierzemy sobie ten magazynek, mogę go zebrać? Nie, nie mogę. Chyba był i tak pusty. Chyba wywaliłem cały magazynek. Dobra, tu są zatrzymani, tu są zatrzymani, idziemy na górę. Tutaj na górze też ktoś może być. Wszędzie mogą być, tam jest gościu. No, dobra, tak, chcecie się bawić? O ty! Patrz to. Dobra, musiałem go rozwalić. Musiałem go rozwalić, już się nie dało inaczej.
Moving in a handcuff.
Nie dało się inaczej tego zrobić. Tutaj dobrze, że ten flaczyk poleciał.
Cuff
Musiałem go zlikwidować, bo zaczął strzelać.
Talk. Suspect in
Jest dobrze, jest dobrze. Uff, nie wiem, czy jeszcze ktoś coś gdzieś.
They're dressed like
Dobra. Jeszcze mam parę magazynków. Dobra, panowie. Ładnie idzie, ładnie idzie. Nie ma to tamto. Nie zepsujmy tego, żebym się głupio nie wywalił w tym momencie. Ech. Patrzcie, co ty tu robisz? Co ty tu? Dawaj, połóż się, a nie. Ja go już skuję, spokojnie. Skuję go. Nie ma problemu.
What are you here for?
Ech. Wszędzie indziej pusto. Możemy dojść na dół. Albo szukać dalej, poszukiwać. Oj, nie chciałem. To niechcący. Tu jest skuty gość. Dobra, położony. No musiałem go położyć, no bo strzelał do nas, nie chciał. Jak już ktoś zacznie strzelać do nas, to... No, to ty skończy się tu. Nie, nie, tam się nawalają, nasi nie wiadomo. Ja to szybko wchodzę, kuję i wychodzę. Chłopaki, idziemy dalej. Idziemy tamtego jeszcze gościa. O. O kurde, no co się stało? Gościu na mnie wszedł i zginąłem? Nie, no bez jaj. No to było strasznie słabe, no. No i trzeci raz muszę powtarzać, ja. No widzieli, czy wy to widzieliście? Jak to było, jakie to było głupie. Musimy tam od góry wchodzić, żeby wszystkich widzieć. Tragedia. A to było głupota, głupota totalna.
No i co, powtarzamy to kolejny raz niestety.
TOC reporting.
Idziemy od góry.
Suspects are refusing to negotiate.
Tam jest najlepiej aktualnie, żeby wchodzić od góry, nie?
You are clear to move in.
I sporo to jest ludzi. Tu samemu wejść nie do zrobienia jak w poprzedniej misji w sumie, ale nie wiem, jakim cudem poprzednia misja była dużo prostsza niż ta. A dlaczego? Nie mam żadnego pojęcia. No ale cóż, no jest jak jest. Próbujemy wchodzić, próbujemy ich zatrzymać, jak najwięcej się da, nie? Od góry jest najlepiej, ja obejdę właśnie tym dachem, jeżeli się da. Może kogoś jeszcze zgarniemy na dachu. Dobrze by było.
Drop it now!
Połóż to.
Hands up! Put the weapon down!
Połóż to. Połóż to.
Hands up now! Drop down on your goddamn knees now!
Nie no.
Let me see those hands! Drop the weapon!
Kurde, i od razu wjazd na pełnej.
One down on the ground now!
Uff. Gówno, już się burza rozpętała jak zwykle, nie?
TOC to entry team. Get on the ground now! Hands up!
No ja nie zabiłem cywila, no.
Hands up above your head!
To trzeba chyba zacząć wchodzić z grubym tym.
Civilian ready to go.
Grubym armorem, bo wszyscy o mnie słyszą wszyscy mnie, nie?
Now! Get down! I want to see...
No nie.
15th to TOC.
Dobra, chciałbym się zabandażować, nie? Pierdykam.
Evidence secured.
Chłopaki, pomoglibyście trochę, nie? Tutaj naprawdę pomocne są. Patrzcie.
Drop to your knees!
O, tamten się położył.
Hands up! Down on your hands up! Above your head!
Ten pijany gość. Dobra, olać go na razie.
Slowly.
Tego trzeba zatrzymać. Odwróć się. Tu się grubo dzieje. Ja nie wiem, co się tu dzieje w ogóle. Znowu zaraz zginę pewnie. Bo jakoś głupio się wywalę.
Trailer standing by.
Na bank tak będzie. No i cały czas nawalają, nie? To jest down?
I want to see hands!
Tam ktoś jest jeszcze. Trzeba tu go zatrzymać. Wszyscy są wywalani, rozwalani. Dobra, zamienimy sobie tą broń. Idziemy teraz pistolem trochę. Bo tu będzie... Dobra, to chyba nasi byli. Musiałem go rozwalić. Dobra. Pusto. Oj, nie ma to tamto, jest ciężko. Szkoda, że nie możemy ich zatrzymać, no ale cóż. Strzelają, strzelają. Ich wina. Skąd? Jeszcze z pleców? No. Nie wiem, gdzieś tu jeszcze ktoś jest, tak? Nie wiem gdzie. Tu?
Police, get your hands up!
Pierdykam. Dobra, fleszek. Nie widzę innej opcji. Na dwór i wchodzimy tam.
Hands up!
Kładź się!
On the ground! Put your hands up!
Get down now!
Połóż się, dobra, tu Leszek naprawdę rozwiązuje dużo spraw.
Down on your knees!
Your hands behind your back.
Oni się, że tak powiem, przestraszowywują nas. Dobra, idziemy dalej. Ale to zaczną strzelać, to zaczną strzelać. No i jest jak jest. Słabo. Jeszcze widzę, tak mi się wydaje, że jeszcze ich jest sporo. Tu jest babeczka, która jest... Nawet już ten leży. Chciałem tylko skuć. Ja ją skuję od razu.
You're gonna be okay.
Nie wiem, czy właśnie jak ktoś nie rozstrzela cywila, to nie jest problem.
Element to TOC. Secure.
Ja sobie szybko sprawdzę. No właśnie, tak. Dostaniemy ujemne punkty na pewno, bo gościu rozstrzelał, kurde, cywila. No ale cóż, jest jak jest. Kiedyś może poprawię tę misję. Ona jest ciężka, ale jest ciekawa. Jak <laughs> każda poprzednia w sumie. Tutaj jest dobrze. Tu gościu się poddał. Skujcie go.
I got it.
Dobra.
I have to do this.
Tutaj. Chodzimy.
Locked and ready. Lead to TOC.
Nie, tu nie ma żadnych bomb.
Proceed with mission.
O, no i dobrze w sumie. Tu jest pusto.
Hands on your head! Police!
No ten.
I'll get him ready.
No, cały czas strzelają.
Everything's gonna be okay.
A ja się nie będę teraz przed nimi, nie wiem, chował i tak dalej.
Point the fucking finger at yourself.
Skujcie ich.
Roger, trailers inbound.
Civilian ready for transport.
Ja tu wchodzę, ten team mi pomaga, tylko osłania mnie mniej więcej. Dobra, idziemy w tamtą drugą stronę. Nie wiem, ktoś tam się drze. Dobrze, że nam nie rozstrzelał tego naszego, znaczy nie zakładnika, tylko tego. Cywila.
TOC. Got it. Suspect down.
Dobra, ja sobie zabezpieczę, skuj go.
Zipped up and good to go.
Ale cóż, jest jak jest. Cały czas to powtarzam, mogli nie strzelać. My się drzemy od razu, że jesteśmy policją. A oni nam, jak nam nie wierzą, to zostają skasowani. Takie prawo. Prawo albo lewo, no. Jest jak jest. Dobra, uchylam te drzwi, jest w porządku, możemy iść na górę. Ktoś się tam drze gdzieś. Sprawdźmy tą serwerownię. Tu jest o dziwo pusto. Ja bym przeszedł sobie na korytarz tutaj dalej. Może tym razem się jakoś uda. Może, bo powtarzam może, bo na razie weszliśmy to standardowo na grubo. Cały czas na rozpierdzielu totalnym. Jeden gościu był i zaczął się od razu drzeć i koniec. Dobra, posprawdzajmy sobie te budynki. Budynki mówię, te pokoje. Nikogo tu nie ma, nie ma tu nikogo. Latarka, naprawdę doceniam bardzo latarkę tutaj w tej grze. Naprawdę ułatwia kupę rzeczy. Bo możemy sobie poświecić ciemności i naprawdę pomaga. Dobra panowie, idziemy w drugą stronę. Cofamy się. Ja sobie przeładuję na pełny magazynek, żeby mieć full ammo na kolejną bitkę. Jakby była taka potrzeba. Ktoś tu jeszcze gdzieś nie jest zatrzymany, nie?
Tu są jakieś schody. Dobra, ale tu możemy otworzyć, spróbować sobie zejść. Tu byliśmy. Ten gość jest chyba skuty, bo... Nie, broń tu leży, tu trzeba to, że tak powiem, pochować. Nie wiem, dlaczego tu ktoś tego nie ogarnął. To już zatrzymujemy. Ja go tutaj już kuję. Idziemy dalej. Okej, no mamy dalej jechać. Jeszcze ktoś tu ewidentnie gdzieś nie jest skuty, nie? Prawie się wywaliłem na samym końcu, standardowo. <laughs> Oh.
Notifying
Nie wiem, skąd on się tu wziął. Proszę go tutaj zatrzymać. Wszyscy skuty, zatrzymane. Nie, no ale tu jeszcze ktoś jest gdzieś. Nie wiem. O, tutaj gdzieś. O, tutaj jest, babaćka nie jest skuta.
Don't move. Stay put.
No, kujemy ją, kujemy. Chyba ona, mam nadzieję, że ona będzie ostatnia.
Fuck yourself.
TOC to entry team. Trailers en route.
A, czy jeszcze ktoś gdzieś. U, wszystko sprawdzono. Co tu? O.
Just a month ago, police have.
A, to jest tylko radio, to okej, nieważne. Nie interesuje mnie to. Kredyt, karta jakaś? Weź, nie wiem, do czego ta karta jest.
Hands on your head. Now get down on your knees.
O, połóż się.
Get down on your knees.
Nie wiem, skąd ten gościu wziął.
Hands on your head. Do it. Put your hands up.
Gdzie on uciekł?
Hands up. Do it now. Put your fucking hands up.
Gdzie on uciekł? Gdzie on uciekł?
Hands up now. Drop to your knees.
Nie wiem. Postrzeliłem gościa i gdzieś spierdzielił.
Down on your goddamn hands.
Co się tu odwaliło? Czy ktoś widział, jaki magik tu jest gościu? I uciekł. Dobra, pójdziemy sobie tędy, bo on tu mógł uciec. Tak, gdzieś tutaj. Dobra. Chyba wszyscy. Teraz chyba wszyscy. Uff.
Gain compliance. Got him. Evidence good to go.
Uff.
TOC to lead. You performed your duties to the absolute bare minimum today.
Ale tutaj ciężko jest. Ale żeśmy rozwalili wszystko i wszystkich.
Report to debrief. That's a wrap.
Tragedia, zobaczymy w ogóle. No wszystkich cywili nie wyciągnęliśmy, no ale chyba punkty i tak będą niezłe. Obiektywy mieliśmy zarąbiste, no ale jeden cywil niestety umarł. I nie przeze mnie, bo przeciwnik go zastrzelił, nie ja. No i tak kurde się wydarzyło. Jeżeli wam się podobało, dajcie lajka, jakiś komentarz. Jak wam się nie podobało, to nie dawajcie. I co, obejrzyjcie, jeżeli ktoś dotrwał do końca, niech sobie kliknie w polecany film na końcu, właśnie tutaj teraz się powinien pokazać. Kliknijcie sobie i zobaczcie sobie, co oferuję w innym odcinku, jak przechodziliśmy inną po prostu misję. Na razie, cześć!